Drodzy kibice, dzisiaj 21 marca. Wszyscy wiemy, że to pierwszy dzień wiosny, ale to także Międzynarodowy Dzień Lasów.
Mamy dzisiaj akcję sadzenia lasu, w której uczestniczy Miejski Klub Sportowy Puszcza. Mamy tutaj pana prezesa, mamy działaczy, mamy zawodników. Jest mi niezmiernie miło gościć przedstawicieli Puszczy w tej akcji sadzenia lasu.
Mamy do posadzenia około 11 tysięcy sadzonek. Jesteśmy bardzo szczęśliwi, że możemy pomóc lokalnej społeczności.
Razem z Nadleśnictwem Niepołomice w ostatnim czasie stwierdziliśmy, że jest jedna rzecz, która nas łączy, a oczywiście łączy nas Puszcza, dlatego dzisiaj aktywnie wspieramy sadzenie drzew w Puszczy Niepołomickiej. Z nami są dzisiaj piłkarze pierwszego zespołu Puszczy Niepołomice, są też młodzi adepci piłki nożnej.
Zawodnicy naszej akademii, drużyna U15 oraz uczniowie zespołu szkół imienia Ojca Świętego Jana Pawła II w Niepołomicach. Są to uczniowie klasy piłkarskiej. Z ogromną przyjemnością bierzemy udział w tej inicjatywie, jak i również w innych organizowanych przez klub i lokalną społeczność.
Dzisiaj taka lekcja przyrody na żywo. Polecamy spacery i tutaj wykorzystywanie tego pięknego kompleksu leśnego, jakim jest Puszcza Niepołomice, do aktywnego uprawiania sportu, a mamy nadzieję, że dzięki naszej dzisiaj pracy i pomocy kilka nowych drzewek uda się w Puszczy Niepołomickiej posadzić.
Myślę, że takie akcje jak ta dzisiaj mają duże znaczenie w wychowaniu młodego pokolenia, w promowaniu sportu i w promowaniu zrównoważonego wykorzystania zasobów środowiska. Także cieszę się, że możemy gościć tutaj wszystkich uczestników tej akcji. Myślę, że będzie to z pożytkiem zarówno dla lasu, jak i dla uczestników tej akcji.